Złotych za wszystko. Za tyle to ja w Warszawie kupiłem kiedyś hot doga i depresję w zestawie. Teraz wróćmy do tych maturzystów. Ci biedni ludzie uczyli się trzy miesiące, nie żyli, tylko analizowali motywy, miłość, śmierć, społeczeństwo. Na wszelki wypadek umieją i lalkę, i dziady, i pamiętniki z wakacji, bo z C K E nigdy nie wiadomo. Teraz stoją w korku, a ich mózg w środku robi sabotaż. Okej, przypomnijmy mu wszystkie cytaty z chłopów, oprócz tych, które będą potrzebne. A mama w domu płacze do różańca, babcia modli się do Reymonta i nagle pyk, nie dotarł. Egzamin poszedł się klimatyzować. I to nie przez stres, nie przez brak wiedzy, tylko dlatego, że ktoś postanowił uratować planetę, leżąc na środku miasta jak gofr w sierpniu. Na koniec, ja serio szanuję walkę o klimat, ale błagam was. Posadźcie drzewo, kupcie bidon, piszcie petycję, tylko nie kładźcie się na asfalcie jak mokry naleśnik w majówkę. Bo wiecie, to naprawdę może być ostatnie pokolenie.